Wierzę.
Ale czemu robisz mi zdjęcie? Boże, jestem sławny w Gdyni, nie?
No, weź coś zagraj raz chociaż.
Mam coś zagrać?
No.
To co, ja uwielbiam ją?
No, cokolwiek, nie wiem.
Dobra, zadzwonię później, trzymaj się, bo tutaj mam, wiesz...
Sesja idzie. Ja pierdzielę.
Sesja idzie i wiesz, to za darmo jeszcze, ja tego nie rozumiem w ogóle, dlaczego on robi mi zdjęcie. Wiesz, że za każde zdjęcie płacisz stówę, nie?
<laughs>
Na razie.
O kurde.
Co, jesteś szalona, ja uwielbiam ją, czy coś bardziej ambitnego?
Nie wiem, coś bardziej ambitnego może.
O kurwa. Nie mam dzisiaj wokalu, ale zaśpiewam ci Georgię.
Coś o sraniu, nie wiem.
A może najpierw zagram, żeby wejść na luzie. Georgia, I'm singing Georgia. The hope is gone. Sweet, calm and clear keeps Georgia on my mind. Georgia, I'm sad and Georgia, and the hope is gone. Sweet, calm and clear keeps Georgia. Już wiem, gdzie się poznałem.
<laughs>
Ja uwielbiam ją. Ona tu jest i gotuje dla mnie.
Tu jest droga do chodzenia.
Dobrze to wie, jeżeli nie, to skończy marnie. Moja dziewczyna patrzy często w pranie me i nie ukrywam, że podoba to się mnie. Ja ją kocham, tylko mój obiad wie. Gdy mi gotuje, oddałby mnie jedno. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i gotuje dla mnie, bo dobrze to wie. Jeżeli nie, to skończy marnie.
O kurwa.
Miłość odchodzi.
<laughs>
Albo jeszcze ten.
Dawaj jeszcze jedną ostatnią.
Ale to wszyscy znają. To jest numer już w ogóle znany w Gdyni. Dotykaj mi banana z wieczora i z rana. Dotykaj mi banana, na, na, na. Dotykaj mi banana, moja ukochana. Dotykaj mi banana. Dotykaj mi banana z wieczora i z rana. Dotykaj mi banana, na, na, na. Dotykaj mi banana, moja ukochana. Dotykaj mi banana. Urodził się, sam nie wiecie. Dobra, koniec.
Dobra. <laughs>